Hunnigan, what happened? The transmission got cut off.
<laughs>
Salazar, how'd you...
We've jacked the line. We didn't want you telling everyone any unnecessary information.
Where's Ashley?
Ah, so she fell into one of our wonderful traps. We'll make sure we find her. Don't you worry about her. Oh yes, I let our miserable insects out for some exercise down in the sewer.
Thanks. That should keep me company, 'cause boredom kills me.
I look forward to our next encounter. In another life.
Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Resident Evil 4. Jak pamiętacie, w ostatniej części znów porwali nam Ashley. Może to i dobrze dla nas, gdyż przez jakiś czas nie będzie nam przeszkadzać, ale bardzo niedobrze dla fabuły gry. I czym prędzej musimy ją odnaleźć. Niestety nie możemy się cofnąć tą samą drogą. Trzeba iść tutaj. Wolałbym nie, ale niestety musimy. Jeszcze na chwilę wracając do fabuły, no niestety straciliśmy kontakt z Hunnigan. Jak zauważyliście, zastąpił ją Salazar. I od tej pory przez pewien czas z nim <laughs> będziemy się kontaktować. Ale on raczej nam nie pomoże. Jedynie zaszkodzi. Lub po prostu nas wkurzy, <laughs> łagodnie mówiąc. No w tym miejscu gra zamienia się w istny survival horror, w taki rasowy survival horror. Słyszeliście to? <laughs> Jeśli nie, to przewincie sobie 2 lub 3 sekundy do tyłu. <laughs> Wolałbym tędy nie iść, na serio. Zobaczmy, co ja mam w ekwipunku. Dobra, jest amunicja do shotguna, jest ten granat. Do snajpy nie, będzie trzeba poszukać. Ale spoko, nie najgorzej. Cholera! Ja właśnie o tym mówiłem! Właśnie o tym mówiłem. Cholera.
Te zasrańce się kamuflują. Trzeba na nie uważać. Blue Eye? Ogólnie cała seria Resident Evil słynie z tego, że występują w niej różne okropności, różne potwory. A część czwarta też chyba przewodzi w rankingu. Są w niej na zdecydowanie najbardziej różnorodni bossowie i przeciwnicy. Cholera. Słyszę kolejnych! Już za mną! A! Cholera! Ja! Spieprzaj! Jezu! Zżygał się na mnie. O matko. Dobra, spray. Ty cholerny. Jakie to jest cwane. Dwóch! Nie! Uciekajcie! A! Boże! Gincie, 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 gincie. Ja! Cholera! Jezu! Sorry, ale normalnie nie mogę. Nie wytrzymam tego. <laughs> Jak ja ich nie lubię. Chyba jedyni przeciwnicy z całej gry, którzy na mnie działają w ten sposób, więc no sorry za te krzyki, ale jeszcze troszeczkę ich będzie w tym odcinku, więc jeśli takie coś was razi, to lepiej skończcie oglądać już w tej chwili. <laughs> Dobra. <laughs> Trzeba się uspokoić. Cholera, tylko roślinka. Nie napawia to zbytnio optymizmem. Mam nadzieję, że znajdziemy coś po drodze. Nie dość, że tacy zwinni, tak potrafią zaskakiwać, niewidzialni, to jeszcze zadają bardzo dużo obrażeń. Spadaj. Ty dobra, trochę daleko jest, to może TMP. Ja, jaki zes. Cholera! A! Shotgun! Ale sobie spieprzę celność. Gdzie ty jesteś? O cholera, szybko. Jaki cwaniak! Uciekać! Bardzo irytujący przeciwnicy. No na serio, no co to jest? Nie. Jedno ciachnięcie i po mnie. Uff, dobra. Ale to nie pierwszy i nie ostatni. O Boże. Dobra, na luzie. Ty pieprz. Giń. Ja.
Nie no. Czuję, że gdzieś w pobliżu jest kolejny. O. Dobra. Spokojnie, easy. Ach. Żółty herb, a ja wziąłem zielony, okej. Trudno. Chodzi mi o herb, a nie o tego, nie o to ciało. O, good. Nie. Pokaż się! Co za... Nie przeładowałem, ale jestem mądry. Ej. Pada, pada! Yeah! Padł. Tak jest. Dobra, podejdziemy. O! Chwila odsapki. Myślę, że w tym tekście było najwięcej odnośnie mutacji i tych potworków. Bardziej ogarnięci z Angola zapewne wiedzą więcej w tej chwili. <laughs> No to jest woda, więc w tej chwili nie przejdziemy. Oczywiście. <laughs> No praktycznie na wyciągnięcie ręki, no ale niestety w ten sposób się tam nie dostaniemy. Trzeba iść naokoło. Co mi się bardzo nie widzi. A niestety to narzuca nam liniowość tej gry. Cholera.
No jak na razie luzik. Ale coś czuję, że droga powrotna nie będzie za ciekawa. Więc nacieszę się tym spokojem jak najdłużej. O, to dość cenny przedmiot. Butterfly lamp chyba, dobra. Sorry. No i właśnie, na co są te oczka? No oczywiście można sprzedać je u kupca w takiej formie, w jakiej są obecnie, ale można je także połączyć z tą lampą i tym samym podwyższyć jej wartość. Czerwony. Aha, miałem tylko zielony, czerwony. Jest jeszcze chyba niebieski. Chwilka, chwilka, no tak. A nie, niebieski włożyłem. A, RGB. <laughs> No, czyli lampa jest już kompletna. Super. Będzie można sprzedać przy okazji najbliższej wizyty u kupca. No problemo. Dobra, teraz obniżyć tutaj poziom wody. Jest. No, bardzo żałuję, że nie można iść tędy, tylko trzeba się znowu cofać aż tam. Ale spoko. Uff. Weźmy się w garść i lecimy. Cholera! Shit, fuck! Oh. Ja. Jest czerwony! Nie! Ja! Pach! Tak jest, dobra. Spoko. Połączymy sobie jeszcze raz. Tak. Teraz może z powrotem TMP. Jedziemy. A masz. Yeah. Ho! Do snajpy. Przyda się. Shotgun jak zwykle w pogotowiu. Tam też przed atakiem pojawiają się sekwencje Quick Time Eventu. Możemy wcisnąć przycisk i zarypać skopa temu przeroście, temu owadowi. A niestety jeszcze mi się to nie udało. Najwidoczniej nie mam aż takiego refleksu. Dziwiliście się, czemu nie, wcześniej, o właśnie, nie było można wejść przez tą bramę.
W sumie. TMP radzi sobie nawet lepiej niż shotgun. Cholera. Nie wiadomo, gdzie strzelać. Tyle sobie obniżę celność, ale nadrobię ją w innym rozdziale. Akurat nie mówiłem wam, ale celność to jedna z tych rzeczy, do których mocno przywiązuję wagę, grając poszczególne części serii, przynajmniej te nowsze, R4, R5, wszystko jeszcze nie grałem, mam nadzieję, że niedługo to nadrobię. Cholera. Okej, nie zaskoczysz mnie teraz. Gdzie ty jesteś? A nie sposób trafiać za każdym razem w to coś, no właśnie. Jeszcze gdy pada, to przelatują przez niego kule. Chamskie. Nie wiadomo, kiedy przestać strzelać. <laughs> Okej. Jak na razie całkiem gładko. Ale nie wierzę, że to wszystkie owady. Cholera, boję się strasznie. A mam pomysł. Oki, oki, oki. Come on. Come on. Come on! Show yourself, motherfucker. Shit, a tu? Co jest? Niech to szlag. Wiedziałem, że tak to się skończy. Ja nie mogę. Idzie, idzie! Widzę go, widzę go. Yeah! Tak jest. Kurczę. A, mam pomysł. R9. W dupę. O, dostał. Dobra. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Nie podchodzę tam. Walę to. A masz, paskudo. Dobra. Leży. Nie, no trzeba sobie przeładować. Mam nadzieję, że to ostatni. Żebym się zaraz nie zdziwił. <laughs> Pusto. <laughs> Spadamy stąd. Jak najszybciej.
Och. To za nami. A co przed nami? Oh shit. No cóż, ale i tak wygląda mniej groźnie od tych pieprzonych owadów. Dobra. Teraz! Hej, czekaj! Cholera! Jak blisko! O, jak dobrze. Drabina. No, jak najprędzej. Wypad z tych kanałów. O, widzę, że jakaś impreza. No, niestety nas nie zaprosili. Ale odegramy im się za to. Hu, taka kubka. A macie. <laughs> Wszyscy, a no prawie wszyscy powiedzmy. Prawie wszyscy się pochowali. Co? Dobra. Nie tu, nie tu. Dobra. Chciałem tam zeskoczyć. Bo zaraz znikną przedmioty i złoto, które wyleciało z trupów. Ale trudno. Bo po jakimś czasie to znika. Jakby ktoś nie wiedział. A, tędy znowu? Nie, bo to chyba na drugą stronę. Tak jakby. No właśnie, tutaj jest zamknięte. Ups. No i co zrobisz? <laughs> Co zrobisz? <laughs> A, wpuszczę cię. Zniknął. I teraz jakimś magicznym sposobem się pojawił, ale z tym wypierniczaj. O, posłuchał się nawet. Dobrze. Co tam masz dla mnie? Także dość cenna rzecz. Najprawdopodobniej. A tutaj? O, kolejna maska. Na bogato dzisiaj. Wszystko tu zrobiłem, to co miałem? Chyba tak.
Dobra, jeszcze do kupca myślę. Coś tam posprzedawać. Ewentualnie coś kupić. Zapiszę i zakończę odcinek. Także zrobię ten rozdział w dwóch częściach, gdyż także jest dość długi. Zresztą wszystkie rozdziały myślę. Znaczy większość będzie w dwóch częściach, tam z paroma wyjątkami niewielkimi. To od razu. Nic tutaj chyba nie dodamy więcej. To nie. To także mogę sprzedać, gdyż jest uzupełnione. Aż 32 tysiące, wow. To mi się nie przyda. No też nie. Nie, nie. Nie. <laughs> Dobra, na zakupy. Jeszcze nie. Przy okazji kupna większej walizki.
Is that all?
Jak najbardziej.
What are you buying?
I ulepszyć co nieco. O, tylko snajpa.
Is that all?
No co, myślę, że pojemność. Znów pojemność. I może Red 9.
Is that all?
Okej. Co lepsze? Szybkość strzelania, szybkość przeładowania.
Is that all?
A weźmy to.
Thank you.
Okej.
Back anytime.
Gdzie mój paragon? Zasrańcu. Nie do końca ogarniam ich te rytuały. Co to jest? Nie wiem. <laughs> Dobra. No, mam nadzieję, że odcinek się podobał. I zapraszam na kolejne. Cześć! Do usłyszenia.